<laughs> Myślę, że polega to na tym, że, że to jest świat telewizyjny, to jest nasza praca. My staramy się najbardziej profesjonalnie, jak tylko można, podchodzić do tego telewizyjnego wyzwania. Tu jesteśmy prowadzącymi program śniadaniowy i najważniejsi są nasi goście, a jeszcze ważniejsi są nasi widzowie, w imieniu których zadajemy pytania, w imieniu których rozmawiamy z naszymi gośćmi i staramy się stworzyć program, który będzie atrakcyjny we wszystkich jego płaszczyznach, w każdej jego sekundzie, by każdy temat został podany możliwie jak najlepiej. Zresztą korzystamy ze wsparcia całego zespołu. To nie jest tak, że, że osoby prowadzące są tylko odpowiedzialne za ten program i za sukces tego programu. To jest grupa ludzi, którzy są profesjonalistami, począwszy od wydawców, przez reporterów, nasze koleżanki, kolegów, realizatorów, operatorów kamer, realizatorów dźwięku. To są ludzie, którzy stanowią o sukcesie tego programu. Jeśli ma się świadomość, że każdy z nas jest tu ogniwem, może część z tych ogniw nieco bardziej wysunięta jest na front, ale jeśli tam się znajdzie jakieś ogniwo, które się w którymś momencie przerwie, to, to wszystko może się posypać. My od lat mamy tę przyjemność pracować z największymi profesjonalistami i, i to jest chyba coś, co daje nam największą pewność i, i takie poczucie bezpieczeństwa, że nawet jeśli wyda- wydarzyłaby się sytuacja, która potencjalnie może nas zaskoczyć, to, to, to jesteśmy w stanie wyjść z niej obronną ręką. Ważne, że, że można się przełączyć, że można zamknąć te drzwi od świata telewizyjnego, zawodowego i wejść do, do świata prywatnego i mieć go i ludzi, którzy tam są, wyłącznie tylko dla siebie. To wszystko służy tylko i wyłącznie temu, żeby jakość jednego i drugiego obszaru była, była jeszcze lepsza.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l. Pozdrawiam.